W objęciach Stwórcy. Chwal, duszo moja, Pana, który stworzył cię. Tańcz z radości przed Jego obliczem. Dziękczynienie Mu w darze nieś. Jesteś dziełem Mistrza Najwspanialszego, więc żyj na miarę wielkości swej. Bądź wierna i wytrwała, podążaj za sprawiedliwością, w łagodności upodobanie miej. Kochaj inne dusze, które tak jak ty z Boga zrodzone są. Czyń to wszystko, a nie doznasz zawodu. Wejdziesz do wiecznej światłości, gdzie Król Królów i Pan Panujących ma swój dom.